Hej, hej, hej.
Widzę gości, słyszę, filmuję.
Filmownia też działa. No. Bardzo się cieszymy, że cię widzimy. A oprócz tego, no szkoda, że przy pracy.
Odliczanie się zaczęło. Cześć, zjazd rozpocząć. I zawsze się tak patrzę i przypominam sobie. Patrzę.
No tak.
Nie, nie pamiętam. Jak to się nie pamiętam?
No jak to?
Byki, kurczę, wiecie co? Wiecie co?
Niedojony.
Ile lat? 53. No.
50 lat.
Poczekaj, nie, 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 stój, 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 stój.
Trzeba ten.
Bo filmujemy cię, wiesz?
O ja.
Poczekaj, nie schodź z kadru, nie schodź. Poczekaj, niech Ela.
Ela, Ela.
No.
Emocje musimy powstrzymać.
Dzień dobry, Boże, Boże.
Dzień dobry. Powstrzymajmy emocje.
Kwiatki wręczam.
Proszę dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
Dla najładniejszej dziewczyny domu dziecka
Dziękuję, dziękuję.
W mieście. W mieście.
Nie powiedzcie, że macie klucze?
po organie starym.
Mamy.
Jejku, no to pięknie.
Aha.
No byliśmy u tej.
No. No.
A co tam na górce? Jakaś spółka coś?
Macie te klucze czy nie?
Nie, no w tej chwili się nic nie dzieje.
Nie mają kluczy. Macie? To ja te.
Było PPP.
Ja ten, tak? To ja nie wiem teraz, czy to jest ten, czy od tyłu, czy on mi mówi o tym.
No od głównej bramy to widzę.
To jest...
Od głównej. To dobrze, to tak, to dobrze.
Ale to tutaj jest. No.
Dziękuję bardzo. Gdzie ja to teraz biedna włożę do domu, bym musiała zajść, bo szkoda, że
Ale nie, Elu.
tak, no. Prosiła, bo zobowiązała się ta pani, która to załatwiała, że ona z nami będzie chodzić, ale mówi, to pójdziesz ty z nimi, żeby nie wchodzić na tamtą stronę, gdzie jest tylko tutaj i po tej stronie i później musimy odbić.
Aha, jasne, oczywiście. No wprawdzie
A jak znaleźliście?
mnie dachu też brakuje.
No popytaliśmy się trochę.
Aha, no, to bardzo słusznie.
Tu wprowadzono, tutaj to. Tu pani Jarmułowa mama z mamą
Tak.
A tu
Tak.
mieszkała.
wodniak. Ela, tu wodniak mieszkał, tu było wejście.
Tak, tak, tak.
No.
O, Waldek, widzisz, tu skrzynia stała na makulaturę.
A teraz już tego tutaj...
No.
Ja się tu jakoś z tego miejsca tak zapamiętałem. Ja teraz filmuję.
A tu nie ma wejścia.
Poważnie?
No, jasne.
Nie, nie, tam już jest otwarte, to jest wszystko kuchnia, tam miała swoje gospodarcze pomieszczenia. No.
No ale tu mi brakuje jednej rzeczy.
Ale w internecie jeszcze nie został.
Tu
O, okienka.
mi brakuje okienka.
Tam gdzieś zginęło.
Właśnie.
To było, tak, tak, tak.
Tej deski.
Waldek, a co tutaj? Tu nie było tej ściany.
Nie, tu jest teraz zmywalnię zrobili, tu, a tu jadalnia. I to już było...
A tutaj na przykład
A z czym ci się kojarzy?
Tu się myje naczynia, tu znosili gdzieś, znosili, tu jest zmywarka była.
internatowi, tu, ale tu w tym miejscu był taki kącik do spożywania posiłków poza stołówką.
I stała wanna pełna chleba. I jak ktoś był głodny, sobie przychodził i brał.
No może i tak,
No.
Ale
ale ja w każdym razie pamiętam, że tutaj
tu garnek zawsze stał z kościami i my jak sępy, kurde, do tego gara.
internat...
No tutaj te kafelki były chyba.
A pod spodem piwnica, z czym wam się kojarzy?
Mi się wydaje, że te kafelki były.
Było, to wszystko jest oryginalne, łącznie z piecem.
Romek, ziemnioki na dole były.
No, a tu się pani Jarmułowa...
Nie, tu jest modelarnia.
A nie, tu modelarnia, tam.
I Trojnar miód odsączał. Tam taką miał
Tak.
A tutaj
Bagiel,
mocną.
tu pani Jarmułowa mieszkała, a tutaj zrobili teraz zaplecze kuchenne.
bagiel.
Wszystko to do kuchni należy.
Aha.
A była tam połączona...
Ale ona jak drzwi otworzyła,
Była, to się człowiek bał tam
ona odpaliła oboje.
No, ale kopciła równo.
No ale to prawda?
Tak.
Ja dostałem zdjęcie od pewnej osoby z Niemiec, która była wychowanką tutaj w bardzo wczesnych latach. I zdjęcie jest Jarmułowej jeszcze młodej, mam to.
Mhm. Ja też mam trochę zdjęć tych takich dawnych.
A Jurek, ty możesz coś powiedzieć na ten temat, że jest to oryginalna jeszcze instalacja.
A no zgadza się.
Tata, tata. Ty zrobi tu gdzieś przy kuchni.
Ale ja tobie zrobię, jak Biegański świnie skrobał.
Tu stał i tu
A stary Biegański, tak, tak, tak.
To panią Pilę, pamiętacie pani Pilę i pani Psioszczę.
Tak.
No.
Pani Psiosz to tęga, pile szczupła.
Tak. Tak, one się tym różniły. I chyba już ani jedna, ani druga nie żyje.
Nie żyje?
Nie. Pani Psiosz wcześniej zmarła, a później pani Pile.
O kurczę, zrobione.
No.
No tak, a tutaj dzieciaki
A co, ja tu się spędziłam później dziećmi, jak kolację sobie musiałam.
masło wpadło do tego smalcu. Nie wiedzieli o tym, ale potem jak wybierali smalec, na końcu okazało się, że to masło się znalazło.
<laughs>
Oj, no i ostatnie pomieszczenie, to było piękne pomieszczenie, ale oni to wszystko połączyli w jedno teraz, nie?
Aha.
To były takie komóreczki tu porobione, ale...
I od korytarza się wchodziło do poszczególnych.
Nie no tak, dzisiaj jest inna technika w ogóle. Można to osuszyć, bo to jest wilgoć.
Mhm.
Mhm.
A ty jesteś budowlaniec?
Tu powinna być... Tu... Słucham?
Budowlaniec jesteś?
Nie,
Nie.
Nie, nie, nie.
energetyk.
Ale można powiedzieć ostatnio w firmie zarządzającej nieruchomościami.
Tak, miałam koło pieca, można chodzić, robić, nie, bardzo ładnie.
A.
I to tak...
Tędy idziemy, Elu, na górę?
Nie tak, możemy iść tędy na górę.
A te dzieci
A tu
Ale na pierwszym piętrze, tak,
stojące
węgiel się podniosło.
piwnicę, żeby dzieci tam już nie łaziły chyba.
Ale tu węgiel, nie? Się brało.
Tam dalej, no. Tam już jest tak ładnie było posprzątane te piwnice.
A tu już jest cieplej.
Ja schody pamiętam,
No, to były.
Tak, kuchnia tak, dla służby to było.
tak zwane wąskie dotąd, no później. Tak, tak.
A służba była chuda.
<laughs> Szkoda było dla nich miejsca. Ja tu miałam, przeżyłam wypadek, kurczę.
No. Ale ile tu było ganiania po tych schodach.
Z dziećmi. O, proszę, jak tu porobili.
O, ta część mnie bardziej interesuje.
Ja mnie nie było. Aha.
No ale tych drzwi nie było, tego...
Nie było, to oni postawili, zrobili.
O, to winda była.
Tak, tu była ta winda, tu łazieneczka i co były, są.
Umywalnia.
A teraz idziemy do jadalni.
A tu była ta część maluchów.
No. Tak, tak. Jaka ładna.
Część maluchów.
O, ale jadalnia piękna.
No, popatrzcie, jak tu pięknie jeszcze.
No.
I to jest ten oryginalny kredens?
Tak? I oni go remontowali, on był bardzo zniszczony.
Tak, to było.
Pięknie, tak.
Lubiałem tam spać na górze.
A to znaczy oni, dyrekcja domu dziecka, bo jak ja chodziłam, to jeszcze był stary, nie zniszczony, a oni go trochę...
Ale słuchajcie, tu było siedlisko szczurów, tu.
Tak, myszy, tak.
Myszy, szczury.
Tak.
Ja pamiętam, jak właśnie trzeba było,
O, ten kominek jeszcze jest i nawet ta siateczka jeszcze jest taka, jak była. Bardzo.
komuś na przykład zostawić schabowego w szufladzie od stołu, to otwierało się, a tu szczur najpierw wyskakiwał. Prawda, Jurek?
No.
Ojej.
No ja tu cię biorę elegancko.
A tu mi brakuje takiego rekwizytu, który się nazywa gągiel.
A ty już ci
Aha.
Chlebek ten.
dzwoniłem, nie? Z balkonu.
I jak szczur wyszedł do tego chlebka, to go...
Jest.
<laughs>
Oa!
<laughs> Gilotyna tutaj była taka na szczury.
No to teraz do sali bawialnianej wchodzimy.
No, o, też mamy otwarte nawet, pięknie.
O, cudownie.
I biblioteka jest otwarta.
Tu odbyłem pierwsze tańce w moim życiu.
A z kim tańczyłeś?
Tańczyłem z Trojnarową.
A ja z Gałuszko Stasią.
O, kominek jeszcze, ale coś tu u góry jest taki.
A tu za kominkiem lubiałem się przy kaloryferze dosypiać rano.
I też.
Słuchajcie, to jest naprawdę w dobrym stanie.
No. Dzięki temu, że mieszkali.
O, teraz balujemy.
Bo gdyby nie mieszkali, to by... Teraz to już będzie niszczeć. Jeżeli tego nie zrobią, to już będzie niszczeć, bo gęsto było na dole. A tu jeszcze też oryginalne szafy. Popatrz, jakie piękne.
No to już nie, to nie jest oryginalne.
Nie?
Nie.
Tak.
Boczne tak, ale środkowy nie. To był taki ciężki, duży żyrandol.
Tak? Aha, ja już nie pamiętam, to może
Potem te boczne, to boczne mówię, może tak, ale ten środkowy nie.
No może się tego wejść się dało.
Nie, na pewno nie.
Nie?
To się zaraz wydano do innego pomieszczenia. To był najpierw był wyniesiony na górę. Ten żyrandol. On był za ciężki tutaj na ten strop. I dlatego...
I gdzie go dali?
I był potem tam w pomieszczeniu na strychu.
Mhm. Popatrz, to piękne jeszcze ta sztukateria tutaj jest taka i te szafy
No tak. No.
To jest oryginalne.
są, te na dole są oryginalne, te są dorobione na górze.
Tak? A no właśnie, no słuchajcie. No.
Ale ten piec, że jeszcze nikt nie
Wspaniale.
No.
zakosił.
No właśnie, no właśnie, ten piec. No, ale w tych szafach to były książki o Stalinie.
Tak, to były o...
Soso, Soso pamiętam tu.
No.
Soso i Soso. Pamiętasz książki o Stalinie tutaj?
No piec przepiękny.
Tutaj była sala dziewcząt.
Obłożone w piękne okładki.
Tak.
Tu co było?
Sala dziewcząt.
I długo, później też jeszcze jak ja pracowałam, sala dziewcząt, tak.
No bo tam na balkon sobie chodzimy, nie? Ten piec muszę zrobić.
No. Masz tu też ten kominek.
No to muszę powiedzieć, no popatrzcie. Ja jestem tu po raz pierwszy, czyli dziewcząt nie tykałem,
No. No.
No, no.
nie przychodziłem tu.
Aż się dziwię, że nie pokradziono tych klamek.
No.
A przecież ja między innymi trochę klamek mosiężnych wyniosłem na złom.
Tak?
Nie mów! Masz szczęście, że to przedawnienie cię dopadło.
No tak, trzeba było, wiesz, mieć na, powiedzmy, jakiś tam drobiazg, który w sklepie chciało się kupić, jakiś łakoć.
O, patrzcie, tu jeszcze oryginalna podłoga jest.
A pamiętasz taką sytuację, że właśnie ktoś zakosił kłódkę w skupie złomu?
Popatrzcie, ta oryginalna Głowę, to jest bardzo
Mhm.
A Zasowski nas ustawił i mówi, który?
zniszczone.
I kolejno. Ty? Nie. W mordę. I lecieliśmy po parkiecie ile metrów się dało.
No.
O, tu była moja szklarnia.
Tak, no to jest taka oranżeria taka, ale to już tak na zewnątrz by się...
Tak. A tu pamiętam, to była uczelnia, ona na okres wakacji była zamykana. Tu były książki składowane, tornistry.
A to czegoś takiego nie pamiętam.
No i taki przypadek pamiętam.
A to poznajecie czy nie?
To jest moja sala.
Ja pamiętam, jak ja za dziecka byłam, to to była duże sala balowa, to bawialnia.
Tutaj moje łóżko stało.
Tu nie możemy
Tutaj o.
Tak, tu graliśmy w szachy, ale później...
No a tu jest wieży dorobione.
Ale tak.
No.
Ale później to myśmy tu mieli sypialnię. O, i Romanowa krowę. A krowa znowu świnia.
Ta góra, rzeczywiście, popatrzcie.
I tak krążyło jeszcze z godzinę, który jeszcze tam nie usnął, to po prostu przezwał kogoś, wołał jakby do tablicy.
No, tak, to było, ale tak, popatrzcie, no, nie zwracam na to uwagi, to było, to zachowało się, ale to były piękne tapety, jak ja jeszcze dzieckiem byłam, takie te piękne, po tym grafie
No.
Tu mamy zamknięte, tak?
tapety niemieckie. Tu nie można i tam klamka jest wsadzona.
No to tam jest sprawa. No ostatnio taka głośna jest ta sprawa w internecie, że tu coś ma być, ale ja w to nie wierzę.
Że to przejście było aż do tej kaplicy tam.
No, tu jest zamknięte, no.
Jak to się stało? Jak to się stało, że ja tam nie byłem?
No właśnie.
Ale tam
Roman ma być z pichem?
Może być. Bo już leci.